Cześć, jestem Zuza, na co dzień pracuję w Radiosfera UMK, a w tych warsztatach online, w tych filmikach spotykamy się po to, żeby zobaczyć sobie, jakie są potencjalne ciekawe rzeczy, które mogą interesować młodego dziennikarza albo kogoś, kto chciałby się dziennikarstwem kiedyś być może już tak na poważnie w swoim życiu zająć. No i dzisiaj akurat będziemy mówić trochę o tym, jak zrobić tak, żeby materiał, który przygotowujecie, cokolwiek by to nie było, był dla waszego odbiorcy ciekawy. Porozmawiamy sobie trochę o tym właśnie, jak na to wszystko wpływa sam wasz odbiorca, trochę o tym, jaka jest różnica między pewnym planem materiału a jego scenariuszem, no i też o tym, jak można budować klimat takiego materiału. To wydaje mi się, że to są takie trzy główne elementy, za pomocą których możecie próbować gdzieś udoskonalić swój materiał pod kątem ciekawości. Mówię tutaj materiał, bo co prawda głównie będę się posługiwać przykładami z materiałów dźwiękowych, bo to jest moja działka. Natomiast jeśli chodzi o samą zasadę, myślę, że z powodzeniem można ją zastosować także do na przykład opracowywania sobie materiałów filmowych. Jeżeli będziecie chcieli na przykład kiedyś się zająć albo dziennikarstwem telewizyjnym, albo po prostu rozpocząć jakiś swój projekt na YouTubie. Dobra, to może zaczniemy sobie właśnie od myślenia o odbiorcy i myślenia trochę o formie waszego materiału. Jeśli chodzi o odbiorcę, no to jakby wydaje mi się, że to jest taka intuicyjna też wiedza. Wydaje się, że wy też już pewnie to czujecie, że trochę inaczej skierujecie informacje do na przykład swojej mamy albo do swojego profesora czy do swojego nauczyciela, a zupełnie inaczej skierujecie informacje do swoich kolegów z klasy czy z roku. No i tak samo jest, jeśli chodzi o przygotowywanie materiału. Jeśli przygotowujecie wasz materiał dla kogoś powiedzmy gdzieś z takich poważniejszych kręgów, na przykład dla biznesmenów albo dla profesorów, no to wiadomo, że ten materiał na przykład nie będzie miał jakiegoś być może aż tak zabawnego tonu, nie będzie aż tak lekki, będzie bardziej informacyjny niż rozrywkowy.
Powiedzmy, że na przykład tak mogłoby to wyglądać, a z drugiej strony, jeżeli będziecie robić materiał na podobny temat, ale dla studentów, no to w pewnym sensie będziecie mogli sobie pozwolić na więcej takiej swobody, lekkości, rozrywki, jeśli chodzi o materiały, które przygotowujecie. I nie chodzi tutaj o to, że materiały dla profesorów, jak już tak się trzymamy tego przykładu, będą nudne, a dla studentów będą ciekawe, tylko po prostu będą miały zupełnie inną formę, biorąc pod uwagę odbiorcę i w ten sposób będą ciekawe właśnie dla waszego odbiorcy. Trzeba też tutaj myśleć o tym, w jakiej formie i gdzie ten materiał się pokaże, bo materiały, które na przykład powstają u nas w radiu, wiem, że my na przykład zwracamy uwagę na to, żeby materiał był ilustrujący, nawet taki materiał informacyjny. Ktoś na przykład bierze sobie za temat odbudowę albo remont jakiegoś ważnego budynku w mieście. No i u nas w tych materiałach studenci, dziennikarze umieszczają różne wypowiedzi, ale do tego jeszcze na przykład ilustrujące dźwięki z budowy, albo na przykład jakieś takie efekty dźwiękowe, które powodują obrazkowość tego materiału. Natomiast jeżeli posłuchacie sobie radia komercyjnego, no to tam materiały w serwisach informacyjnych są raczej krótkie i zawierają na przykład wypowiedzi jednej, dwóch, no trzech osób maksymalnie. Musicie też pamiętać nie tylko do kogo kierujecie te informacje, ale też przez jakie medium ona będzie gdzieś się przemieszczać i czego od Was oczekuje albo Wasz wydawca, albo czego oczekuje od Was, no nie wiem, jeżeli prowadzicie kanał na YouTubie, niektórzy myślą o algorytmach, ale też czego sami wy byście od siebie oczekiwali, żeby zaciekawić, jak w ogóle chcielibyście kierować swoim na przykład kanałem albo swoim blogiem, do kogo on jest skierowany, ale też jakiego rodzaju jest on medium. To jest taka ważna rzecz, o której trzeba myśleć, kiedy chcecie zrobić ciekawy materiał. Inna sprawa, no to jest właśnie ten plan kontra scenariusz. Może nie do końca kontra, dlatego że każdy materiał, cokolwiek byście nie przygotowywali, w pewnym sensie ma plan. Plan to jest taka ogólna struktura, tak jak na przykład plan rozprawki. To jest wstęp, rozwinięcie i zakończenie. No i każdy z nas gdzieś tam spodziewa się tego, co znajdzie się we wstępie, że tutaj zaznaczymy temat, powiemy, o czym będziemy mówić i ewentualnie gdzieś może wyeksponujemy nasze zdanie na ten temat. W rozwinięciu będziemy gdzieś tam pokazywać konkretne argumenty albo informacje na dany temat. No a na zakończeniu będziemy już próbowali podsumować sobie to, co do tej pory napisaliśmy albo co do tej pory nagraliśmy. No i podobnie jest właśnie, jeśli chodzi o plan waszego materiału dźwiękowego, czy to filmowego, to naprawdę nie ma znaczenia. Każdy z tych materiałów ma plan. W pewne rzeczy sami będziecie intuicyjnie czuć, że bardziej nadają się na początek materiału, inne na koniec. Może macie jakieś takie ogólne pojęcie jeszcze zanim na przykład przystąpicie do rozmów z waszymi ekspertami, których wypowiedzi chcielibyście mieć w waszych materiałach, albo z rozmówcami innego rodzaju. Już macie jakieś takie pojęcie na temat tego, co byście chcieli w tym materiale. I to jest wasz plan. Wasz plan na to, co byście chcieli pokazać i być może mniej więcej już też w jaki sposób, w jakiej strukturze. Planem można w pewnym sensie też nazwać jakąś taką historię, którą byście chcieli opowiedzieć. Natomiast scenariusz to już jest silnie rozpisana, wręcz czasami na rolę albo w całości rzecz, którą chcecie przeczytać sobie do mikrofonu i później umieścić ją w swoim materiale. Niektóre formy, jakby wszystkie formy materiałów mają pewną strukturę, mają pewien plan, natomiast nie każda z nich ma scenariusz. Na przykład słuchowiska są bardzo oscenariuszowane, oscenariuszowione, no bo tutaj trzeba rozpisać pewne kwestie na rolę, trzeba też powiedzieć, w jaki sposób emocjonalny ma coś zostać powiedziane. Właściwie scenariusz słuchowiska przypomina po prostu scenariusz filmowy. Natomiast jeśli chodzi o podcasty, no to podcast to jest właściwie bardzo szerokie określenie. Tam wchodzą w grę przeróżne formy. Podobnie zresztą jeśli chodzi o krótszą taką formę znaną gdzieś z radia, czyli szpilkę. Taki krótki materiał na dany temat, który nie jest newsem, ale jest dosyć krótki. No to tam tak naprawdę jest duża dowolność tego, czy chcecie mieć scenariusz, czy nie. No i też jakie są plusy i minusy tego, to już musicie sobie to sami rozważyć. Ja na przykład swoje szpilki, czyli takie krótkie materiały o różnych dziwnych instrumentach, wolałam sobie w całości rozpisać jako swoją rolę, którą chciałabym przeczytać w tym materiale, bo po prostu dawało mi to kontrolę nad czasem, w którym muszę się zamknąć z tą szpilką. Natomiast wiem, że są ludzie, którzy mają temat, porozmawiają sobie o nim 5 minut, wytną z tego, co jest im potrzebne, no i zilustrują to potem jeszcze jakimiś dodatkowymi efektami. Także jest pewna dowolność w tym, czy będziecie robić sam plan, czy będziecie pisać wręcz sobie scenariusz. Natomiast warto o tym pamiętać, żeby w ogóle mieć jakiś plan, żeby zrobić sobie jakiś materiał, bo on po prostu nada Wam pewien ton i nada Wam pewną strukturę, dzięki której będziecie mogli opowiedzieć jakąś historię. A historie, jak wiemy, są ogólnie ciekawe. Ludzie lubią słuchać historii, dlatego myślę też, że teraz i audiobooki, i podcast jako forma wracają i zyskują też na popularności. I jeszcze jedna taka rzecz, którą można budować klimat, budować zainteresowanie, no to jest właśnie pewien klimat emocjonalny, angażowanie waszych odbiorców emocjonalnie. Czyli poza tym, że zamieścicie na przykład w waszym podcaście swoją wypowiedź i wypowiedź eksperta, możecie na przykład wykorzystać jakieś efekty dźwiękowe, które trochę Wam podsumują to, co ekspert mówi. Albo jeżeli rozmawiacie, powiedzmy, z ekspertem od remontów, to umieszczając jakieś efekty związane właśnie z remontami, na przykład ilustrujecie sobie po prostu, nie wiem, etapy powstawania ładnej łazienki. O czymkolwiek ten podcast mógłby być, naprawdę przeróżne rzeczy ludziom przychodzą do głowy, ale za pomocą właśnie takich efektów dźwiękowych z prawdziwego życia możecie sobie trochę doilustrować to, o czym mówi wasz odbiorca, wasz rozmówca. No i w ten sposób też zaangażować waszego odbiorcę. Poza tym możecie także wykorzystać coś takiego jak podkład, czyli po prostu taką ścieżkę dźwiękową, która w tle Wam gra przez cały materiał. No i ona w pewien sposób nadaje też ton emocjonalny całego materiału, bo możecie znaleźć podkłady, które brzmią podniośle, brzmią tak bardzo bajkowo, czasami takie, które brzmią wprost jak coś wyjętego z serwisu informacyjnego, są takie, które bardziej pasują do sportu albo do sztuki. No, to jest już kwestia oczywiście pewna osobista, jakaś taka wasza wrażliwość estetyczna, być może na różne rzeczy by przyporządkowała do różnych kategorii. Natomiast faktem jest, że są całe firmy, które specjalizują się gdzieś, powiedzmy, w sprzedawaniu praw do wykorzystywania podkładów o danym klimacie emocjonalnym do konkretnych zastosowań, czyli na przykład te podkłady będą pasować do sportu, a te będą pasować, powiedzmy, do na przykład słuchowiska sci-fi. Także przeróżne rzeczy można znaleźć w internecie, ale chodzi mi też o to, że przeróżne rzeczy mogą budować ten klimat emocjonalny, efekty dźwiękowe, podkład, ale też to, w jaki sposób wy będziecie mówić, bo jeżeli na przykład będziecie opowiadać historię o duchach i opowiecie ją w taki sposób, że jeszcze będziecie w stanie zagrać to nieco głosem, To jest jak najbardziej na plus, bo to także angażuje waszego odbiorcę emocjonalnie. No i jest dodatkowym elementem historii, a jak już powiedziałam, ludzie bardzo lubią słuchać historii, które są spójne i które też można później gdzieś opowiadać. Także jeżeli chodzi o elementy, które mogą Wam pomóc zbudować takie zainteresowanie u Waszego odbiorcy, no to jest właśnie forma, w jakiej będziecie to chcieli zrobić, czy to będzie długie, czy krótkie. To zależy od tego, o czym chcecie mówić i na ile jesteście w stanie ciekawie ograć dany temat. To jest struktura, czyli pewien plan albo wręcz scenariusz. No i także budowanie tego klimatu emocjonalnego. To są takie trzy rzeczy, które myślę, że mogą się Wam przydać przy budowaniu ciekawego materiału. To by było na tyle, jeśli chodzi o ciekawość materiałów dźwiękowych. Myślę, że spotkamy się jeszcze przy innej okazji, a na razie dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.